Ja tutaj Trumpy Pro Agario, tym razem będzie trochę filmiku z, z głosem na Crazy, na oczywiście na Crazy Bigu Agarze LOL z moim kolegą.
Dzień dobry.
No i zasubskrybujcie mój kanał oraz kanał rufus games kropka n w. Link będzie dostępny w opisie najprawdopodobniej, ale przechodzimy już do gry, tylko najpierw zmienię sobie skina na jakiegoś. Piszcie w komentarzach, jaki będziecie mi chcieli, że, jakiego będziecie chcieli, żebym grał. Znaczy, w sensie, dobra, nieważne.
Z skinem.
Jakim skinem będzie...
Okej, ja, ja już jestem jakby co duży całkiem.
Cool.
Z, z fajem.
Czekajcie, Archermagę może weźmiemy. O, nie mieliśmy tego skina. Kurczę, atak od razu tutaj nas wziął. I zaczynamy już grę. Jeszcze nawet się dobrze nie usadowiłem na miejscu, bo już tutaj keep. Może z kimś teama zrobimy.
No ze mną chyba, nie?
No tak. Gdzie ty jesteś, Spy?
Nie, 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 nie. Kurde, ten creeper.
Gdzie jesteś, Spy?
Py, nie mów tak.
No gdzie jesteś, Spy?
Nie, gigant mnie zjadł. Trzeci. E, teraz to już się zespiłem na D pięć.
D pięć? Kurczę, mam jakieś lagi.
Jeśli będziesz miał tak przez cały czas lagi, to mar-, marnie wyjdzie filmik.
Czy w sumie to nie mam lagów, ale na pewno nie takich jak ma Mikołaj, ale mam trochę lagi. Nie, i to mnie niepokoi. Komp, komp się robi coraz starszy. Przychodzą mi powiadomienia.
<laughs> Mój ma, mój ma dwadzieścia pięć lat, także wiesz, grać w Agara z takim kompem.
Mój ma pięć, ale... O, Eluwina.
To jesteś ty?
Tak. Wow, jak ty dobrze już grasz. Tak, to ja, Elo. Peter.
Co? To jesteś ty?
Zjadłeś mnie.
Ta baba?
Tak, to... Co?
Co nie, no kurde, to jest, no, to jest jakiś dziwny skin, nie? Nie, żebym źle powiedział.
Peter, no. Dawaj. Masyw. H. Zjesz ją. Albo i nie.
Okej, czyli ty jesteś tą dzi-, tym dziwnym skinem, tym takim... Okej.
Dobra.
Okej.
Czekaj. Olympus
Okay.
Ares.
Tutaj.
Już idę do ciebie.
Tutaj.
Gdzie jesteś?
Tu.
Gdzie jesteś?
Jestem na... O kurde, gościu mnie zjadł.
Jestem spaj... O, znowu ten typ. Ja mam, on, ma, on, on po prostu na mnie poluje. Jestem na... Na E pięć.
Oho, ho. No to chyba dojdziemy do siebie, jak już zginiemy. Gdzie jesteś? Bo ja jestem na A dwa.
Na A dwa to ja może się zrespię gdzie indziej. Yy, o, tak, na D jeden. Okej.
Tu, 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 tu.
Okay. A ty masz tego skina tutaj. Tak, tego ptaka.
Nie, nie mam ptaka.
No kurczę, no to jakiego ty masz w końcu skina? Bo ja już nie wiem.
Mam takiego Olympus. Mam taki, robię teama z takim demonem.
A ja będę... Poczekaj. Ja będę miał skina do Power Maska.
Kurczę, demon mnie przez przypadek zjadł.
Nie no.
Gdzie ty jesteś? Ja się zrespiłem na A trzy.
Widzę tego. Ten demon mnie przed chwilą zjadł, jak, jak się zrespiłem.
O, Eluwina, o, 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 o. Jestem koło demona.
Kurczę. Ten demon z tym diabełkiem.
Tak. Tak, mam trochę lagi, ale jakoś idzie. Dobra, Peter, gdzie ty jesteś?
Ja jestem... Zbliżam się do E sześć.
Peter, jedź na górę cały czas, cały czas na górę. A jeden to jest...
I tutaj gość mnie przyblokował. Ale ja nadal żyję. Ledwo. Ten atak. Nie. Ej, no nie... A nie, mogę zjeść kulkę, okej. Okej, to gdzie jesteś? To gdzie jesteś, Adi?
Czekaj, teraz jestem na B C dwa.
C dwa. A, C dwa, bo ja jestem na C pięć.
Tu, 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 tu,
Widzę tego creepera, który mnie wcześniej zjadł. Nie gadaj, boty będą ze sobą walczyć.
Kurczę, Alita mnie tu wzięła. Gdzie ty jesteś? O, zrespiłem się koło Ality. Jestem na jakimś C cztery.
C cztery. O, o, tak. No nie, no elit, obok elity się... Ty masz tego smoka?
Zeus mnie zjadł. Co?
Masz tego smoka?
Nie, Zeus mnie zjadł i teraz się zrespiłem koło smoka i znowu mnie zabił jakiś on ho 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 pstroch.
No ja też się zrespiłem tego smoka. E, to tak, teraz... Gdzie się zrespiłeś?
Na A dwa. Nie wiem, czemu ciągle na...
Na A... Ej, ja jestem na A sześć, to ja już do ciebie idę.
Czekaj moment. Może skasuję i... Kurczę. Agara live'a skasuję.
No nie.
Bo on bardzo mnie dzisiaj lagował. O, od razu lepiej wszystko działa. I Outlooka mogę skasować. Gdzie jesteś, Peter?
Jestem na...
O, Power Mask. Elo, wina.
Cześć.
Daj mi masę.
To ty jesteś tym...
Chcę bota. Peter, uciekaj! Spacja! Kurczę, o, dobra.
Zjadłem go przy okazji.
Tak wiem, daj mi masyw.
Co?
Dawaj, Pit. Szybko! Spacja! Kurczę!
Ajajaj. Chciałem spację, ale ten... Lagi miałem, także wiesz.
Nie, bo byłeś po prostu zbyt wolny.
Nie miałem lagi, na serio.
Też mam mega lagi. Pewnie widzowie to zobaczą.
Nie wiem, coś się zagarem gdzieś w takim razie.
Komp się robi coraz starszy. Pamiętacie moje poprzednie filmiki? Nie było takich lagów.
Serbi.
Coś tu jest nie tak. A, demon, demon, o demon, demon, demon. Tim, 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 tim. O, robi potrójnego teama z demonem i z Zeusem.
Zeus. Co to za nazwa?
Kurczę. Demon nie chce ze mną robić.
Kurczę.
Kurczę, Zeus mnie zjadł. Chyba muszę wejść, wziąć Dark Theme. No bo show mass. O, od razu bez lagów.
Ja mam dark.
O, od razu dużo lepiej.
Nie.
O, mister Bean. Nie chcę tego. Gdzie jesteś?
Ja właśnie cię przed... Kurczę, Lewiatan mnie zjadł.
Zepsuł się gdzie?
Ten Lewiatan, ten smok mnie zjadł, to jest Lewiatan.
Do Lewiatana jeden krok.
Dobra, weź się ogar.
Dora. Ej, wiesz, że gra tutaj Dora?
Wiem, że gra ta Dora. Ona jest... O, Elwina! Ty jesteś spy?
Nie, ja nie jestem Spy.
Kurczę.
Jestem Power Mask.
O, Elo Power Mask.
O, cześć.
Daj mi masę. Trzy, cztery.
O. Za typ.
Wjedź w tą masę, co ci daje.
Gość mnie zjadł.
Tak, wiem, że ktoś cię zjadł. O, o. Alita. Kurczę, do Lewiatana. Jeden krok mnie tutaj podjechał. Dobra, dość tej Dark Themy. I dość tego Olympus Ares. Teraz będziemy Insektoid. Insektoid. Tu.
Może będę snowmanem. Co?
Tam ci ludzie nie wiedzą. Ha! Kurczę, o flight mnie zjadł. Ale byłem dobry. Normalnie. Porobiłem takich ludzi. Gdzie jesteś, Peter?
No wiesz, yy, właśnie tutaj próbuję podjechać Spaja, ale mi się to nie udaje.
E, Elowina, elo, elo, elo.
To jesteś ty?
Tak.
O, cześć, okej. Poczekaj, tego.
Kurczę.
O nie, uważaj, uważaj, nie idź tam, nie idź tam.
Daj mi masę.
Tam jest jakiś gigant.
O, spacja, Peter! Kurczę, no o flight cię zjadł. Znaczy mnie zjadł, ale ciebie pewnie zaraz zje.
Nie, jeszcze, nie, już, nie, jeszcze nie zjadł. Jeszcze żyje. A tam ledwo.
Powiedz mi, kiedy cię zje. To kwestia chwil, kiedy cię zje. Chyba że uciekniesz. Właśnie ostatnio, jak byłem gigantyczny, mnie zjadł ten dziadyga.
To, ten dziadyga jest dobry.
Ósem, kula bilardowa numer osiem tutaj mnie.
piętnaście minut jeszcze mam. Ale ten filmik nie będzie za długi, także wiesz.
No dwunast, dwunastka minut już tutaj leci tego filmiku, także za chwilę kończymy, tak czy siak.
piętnaście minut trwał ten.
Bo nie można do ita dawać powyżej piętnastu, poniżej, znaczy powyżej piętnastu.
Tak?
Tak, nie można, bo się trzeba zweryfikować jakieś konto i wysłać jakiegoś es em es-a. To się wydaje proste, ale po pierwsze, nie mam takiego telefonu, którym mogę wysyłać es em esy, a po drugie to na pewno są płatne es em esy.
Tam słyszeli na jest.
Bo każde to by było bez sensu, gdyby się darmowego es em es-a wysyłało, także nie będę sobie zawracał głowy i po prostu...
Barbie! To tu gra Barbie!
Tak wiem, ta Barbie jest nawet dobra, bo mnie właśnie próbuje podjechać.
Zeus. Zeus mnie zjadł.
Zeus jest dobry, bo ma teama z demonem.
Wiem.
Ja po, po tych przez chwilę kur, kurczę, jakiś baby dziad.
<laughs> Barbie tutaj.
Mm, to nazwę się teraz Virgo jakieś.
Ale ja twoim zdaniem jestem dobry czy słaby?
No w LoLu to jesteś nawet dobry. W C C, w C C jesteś średni.
Nie, ten clown.
Ten clown? A ja tu właśnie Barbie podjechałem. Sam mam skina dziewczyńskiego.
Barbie.
Sam mam skina dziewczyńskiego.
Ja nawet nie wiedziałem, że jest taki skin.
No ja mam skina dziewczyńskiego Virgo, czyli panna. Bo, pa, czyli Virgo to znaczy panna po łacinie. Skąd to wiem? Bo jest taka konstelacja.
Aha.
Także mam jakąś dziew-, mam, mam jakąś dziewczynę, której włosy się mienią jak jakieś gwiazdy.
Ja nawet nie wiedziałem, że jest taka konstelacja.
I o to chyba chodzi. Kurczę, ten jadę dragon tutaj. O nie, jakiś ornament tutaj się zrespił i Zeus wszystkich porobił. Dobra, to będziemy kończyć ten filmik.
Nie.
Powiedz papa widzom.
Do widzenia. <laughs>
Papa. Papa, zasubskrybujcie kanał, jeżeli wam się takie filmiki podobają i napiszcie w komentarzach, co sądzicie i czy chcecie, wolicie takie z muzyczką, czy też takie.
Polecamy też kanał y, rufus kropka games kropka m w.
Zasubskrybujcie kanał rufus kropka games kropka m w i trzymajcie się.